Cześć, ja nazywam się Marcel i półtorej miesiąca temu miałem robiony przeszczepwłosówturcji. Współpracowałem z panią Sonią i chcę wam już pokazać, jak moja linia będzie wyglądać. Jeżeli chodzi o panią Sonię, no to bardzo ją polecam. Napotkałem, ogólnie w komentarzach widziałem, bardzo dużo było komentarzy pozytywnych na Facebooku na temat Soni. I umówiliśmy się na wideo rozmowę. Wszystko mi tam wytłumaczyła mniej więcej, jak to będzie wyglądało, no bo wiadomo, bałem się bardzo. W przeciągu 2 dni przyleciałem po prostu z Turcji i już miałem nową linię włosów zrobioną, już byłem po zabiegu. No i polecam wam wszystkim, no bo to koszty nie są aż takie jak w Polsce zrobienia tego zabiegu. Lecicie z Sonią, która po prostu zajmie się wszystkim, dosłownie wszystkim. Nic tam nie musicie robić. Jedynie musicie tam być. <laughs> Najgorsze jest w tym wszystkim jest to czekanie na efekty. <laughs> No, także polecam bardzo wszystkim wam. No i żegnam się, nie?